Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję do sprzedaży furgona Vana z wbitym w dowód V A T jeden, Mercedes Citan dwa tysiące dziewiętnasty rok, jeden pięć diesel, dziewięćdziesiąt koni, sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów przejechane. Samochód sprowadzony około miesiąc, dwa temu z Francji przez moją firmę. Yy, przebieg wzorowo, perfekcyjnie wręcz udokumentowany. Byłem, sprawdzałem w Mercedes-Benz Polska w firmie Performance Center, Autotrade marki. Podaję numer, zaraz podam numer winu, można zadzwonić, sprawdzić yy, historię tego samochodu. Auto miało wykupioną, przedłużoną gwarancję w Mercedesie, było regularnie serwisowane od samego końca, yy, przepraszam, od początku do końca w Mercedes-Benz we Francji. Yy, mam wydruki. W samochodzie był wymieniony rozrząd przy przebiegu sto trzydzieści sześć tysięcy, a więc jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów temu. Opony z dwudziestego pierwszego roku, wielosezonowe CrossClimate. Fajna wersja dwuosobowa z klimatyzacją, z przedłużaną częścią pasażerską. Zaraz pokażę, składana jest podwójnie kratka, gdzie można włożyć przedmioty długości dwa sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt. Samochód technicznie w bardzo dobrym stanie, konstrukcyjnie bez wypadku, miał oba tylne nadkola uszkodzone, zaraz pokażę zdjęcia, jest to naprawione. Tak samochód w oryginalnym lakierze, bez tylnych błotników. Jeden jedyny właściciel jeździł tym elektryk, jakiś taki przydomowy, jakieś drobne instalacje elektryczne były włożone, mam kartę pojazdu, jeden jedyny właściciel był od nowości. Drzwi dwuskrzydłowe, podło-, paka częściowo jakąś sklejką zabudowana, podłoga bardzo ładna, nieobita, niezniszczona, nadkola również nie były malowane. Jakieś dodatkowe oświetlenie, są lewarki, są klucze, jest koło zapasowe w samochodzie. Tak jak mówiłem, ta siatka jest dzielona w systemie, jedna trzecia, dwie trzecie jest uchylana w stronę pasażerską. Fotel pasażera można złożyć na płasko, już zaraz to zademonstruję. Rolki drzwi, wszystko zamyka się, otwiera na dotyk, przednie, tylne drzwi tak samo. Nie jest wytłuczony, nie jest poobijany, nie są tutaj plastiki w ogóle powycierane, nie były wymieniane. To jest ta część uchylana. Część pasażerska w idealnym stanie. Fotele nie poprzedzierane, nie podziurawione od żadnych papierosów, nie są wygniecione. Powtarzam, auto ma sto sześćdziesiąt tysięcy przejechane, kierownica fajna. Radio jest z Bluetoothem, z U S B, jest klimatyzacja, jest dodatkowy schowek. No dobra, i teraz na sekundkę odłożę telefon, żeby złożyć tutaj te drzwi, znaczy ten fotel, przepraszam.
Tak to wygląda, czyli fotel możemy złożyć na płasko. Tutaj jest odchylana ta klateczka, jest zabezpieczona i mamy tego typu przestrzeń do wykorzystania. Przy okazji, jak tu jestem, numer V I N, podam go również w ogłoszeniu. Auto zarejestrowane, ubezpieczone w Polsce z polskim przeglądem, sprzedawane na polską fakturę V A T marża. Dla zainteresowanych mogę pomóc w uzyskaniu kredytu, leasingu, jakiejś pożyczki, et cetera. Posiadam znajomego, który się tym zajmuje, współpracuje z wieloma bankami, także służę pomocą. Co do dokumentów. Mamy tutaj numer V I N, on to też będzie podany w ogłoszeniu. Są długości i parametry techniczne bagażnika, ładowność, e, sześćset kilogramów. Tutaj mamy dokumenty mercedesowskie, oczywiście nie będę pokazywał instrukcji, et cetera. Najważniejszy jest wydruk tu od doradcy serwisowego Mercedes-Benz Polska w Markach. Ostatni raz w Mercedesie kwiecień dwadzieścia dwa, z tego co widzę. dwadzieścia jeden, dwadzieścia. Czynności jakie były wykonane, jakie oleje, co tam było w samochodzie zastosowane. Tu mamy wydruki, do tego jest pełna specyfikacja techniczna, wyposażenie, et cetera. I mam jeszcze obiecane zdjęcie, jak to wyglądało po sprowadzeniu samochodu do kraju. Za chwileczkę to pokażę. Gdzie to zdjęcie? Ten błotnik tutaj był uszkodzony na dole, na nadkolu. Jest zresztą filmik nagrany, można sobie go również zobaczyć, ewentualnie mogę go udostępnić, jak to wyglądało. Bez wycinania zostało to naprawione, czyli z zachowaniem oryginalnych elementów. Przednie i tylne błotniki były uszkodzone. Samochód w pełni jezdny, w pełni był sprawny. Yy, zapalimy sobie to auto. Ono jest zimne, tyle co było dzisiaj umyte jedynie. Silnik pracuje idealnie, nie kopci, nie dymi, nie telepie. Jest suchy, nie ma wycieków. Opony, tak jak mówiłem, wielosezonowe CrossClimaty Michelin, dwudziesty pierwszy rok. Z tej strony również kierownica bardzo ładna. Fotele nie były obszywane, nie było nic zmieniane, kombinowane, nie było odkręcane. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Klima działa. Motor niemyty. Marzec dwadzieścia trzy, wymiana rozrządu.
Śruby nieodkręcane. Na masce również śruby w całości w oryginale. Reasumując, Mercedes-Benz Citan dwa tysiące dziewiętnasty rok, jeden pięć diesel, dwa tysiące dziewiętnaście, sto sześćdziesiąt tysięcy przejechane, polska faktura, samochód zarejestrowany w kraju. Oglądać go można w Skrzeszewie koło Wieliszewa, koło Legionowa, dwadzieścia dwa kilometry na północ od Warszawy Białołęki. Pracuję także w weekendy u siebie, także jestem dosyć mocno niezależny czasowo. Jeżeli wyrażacie zgodę, możemy jechać do Mercedesa na stację kontroli pojazdów, pomiar miernikiem, komputery, et cetera. Zapraszam, pięćset piętnaście sto czternaście sto trzy.